Szanowni Państwo, dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy i bardzo się cieszymy, że rozpoczynamy serię wieczorów dedykowanych twórczości Jerzego Hoffmana. Niewątpliwie wielkiej osobowości polskiego kina, wielkiemu twórcy, reżyserowi, scenarzyście, także producentowi. Człowiekowi, który dał nam ekranizację trylogii Sienkiewicza i na pewno to jest rzecz, która przenosi go do historii, ale nie można zapomnieć o takich filmach jak Prawo i Pięść, jak Znachor, który przecież wciąż pokazywany i powtarzany na różnych kanałach telewizyjnych ma swoich widzów, jak Trędowata. No i oczywiście filmy, wiele innych tytułów, za które otrzymał wiele nagród. Otrzymał za swoją twórczość Złote Lwy, za osiągnięcia życia otrzymał także Nagrodę Polskiej Akademii Filmowej, Platynowe Orły, przepraszam, Orła i Platynowe Lwy jako nagroda za całokształt twórczości i wiele, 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 wiele innych nagród, o których mówić będziemy przy okazji prezentacji kolejnych filmów. Postać wyjątkowa, bo proszę Państwa, to jak wielu widzów poszło na filmy Jerzego Hoffmana, a zwłaszcza na ekranizację tej trylogii sienkiewiczowskiej, to jest coś, co pozwala nam nazwać naszego bohatera i gościa dzisiejszego wieczoru hetmanem wielkim koronnym kina polskiego. Na pewno. Także cieszymy się.
Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, ja pozwolisz, Jerzy, że jednak usprawiedliwię się z faktu, że mówić do ciebie będę Jerzy, że mam ten wielki zaszczyt znać cię od wielu lat i że zdarzyło się, że przeszliśmy na ty, to znaczy ja dostąpiłam tego zaszczytu. Chciałam się zwracać per pan, żeby było oficjalnie, ale...
Co do zaszczytu, to nie będziemy się spierać, kto większego, ale wiem.
Proszę Państwa, dzisiejszy wieczór otwierający te spotkania jest właściwie takim przypomnieniem, mówiliśmy, Jerzy, pierwszej dekady, pierwszych tam 12-15 lat z twojego filmowego życia, bo to są filmy krótkometrażowe, dokumentalne, bowiem Jerzy Hoffman razem z Edwardem Skórzewskim, o którym na pewno zaraz nam powiesz, o panu Edwardzie, rozpoczynali, poznali się na studiach i rozpoczynali od filmów dokumentalnych. I te miniaturki, ale fantastyczne miniaturki dokumentalne pokażemy Państwu dzisiaj, a serię tychże filmów zamknie krótkometrażowa fabuła Ojciec, 25-minutowa, też naprawdę niezwykła. Jeśli ktoś nie widział jeszcze tego, to będzie pod ogromnym wrażeniem.
Jerzy, zaczęło się wszystko w szkole w Moskwie filmowej. Tam z Edwardem Skórzewskim się poznałeś.
Nie, poznaliśmy się wcześniej.
Okej.
Poznaliśmy się na egzaminie konkursowym w Ministerstwie Kultury i Sztuki, gdzie Edek mnie przeraził absolutnie, ponieważ przyjechał z jakimiś rysunkami, zdjęciami, bo on skończył średnią szkołę plastyczną przedtem. A ja nie umiałem rysować i w ogóle cała moja historia z kinem nigdy by nie doszła do skutku, gdyby nie ogromny fart, jaki miałem w życiu i wcześniej, i potem, no i gdyby nie kumoterstwo. Bo gdy, to jest słowo honoru, bo kiedy moje odpowiedzi dotyczące kina, historii kina, teorii kina były dość takie pływające i przewodniczący komisji, po którego twarzy zrozumiałem, no już dość, że za chwilę będę wyrzucony, wziął moje papiery i mówi tak: Hoffman, Hoffman, Hoffman. A Zygmunt Hoffman z pierwszej dywizji to nie pański krewny? A ja mówię, to mój ojciec, ale o co chodzi? Dziękuję panu. To był kumpel mojego ojca z frontu, prawda, z którym wypili niejedną miarkę spirytusu, profesor Wolz, wspaniały operator i reżyser. I tak zaczęła się moja historia z kinem. I tak poznałem Edka, potem byliśmy razem na takich kursach przygotowawczych na placu Narutowicza. No i razem mieszkaliśmy w jednym pokoju, potem nas stwierdziło nasze, prawda, tam rodactwo polskie, że my źle wpływamy na siebie, więc nas rozłączano, potem myśmy się złączali, ale uzupełnialiśmy się absolutnie tak, że nikt nie wiedział, kto co wymyślił, czyje jest co, byliśmy jedną całością. Ponieważ jeszcze na dodatek jego rodzice mieszkali w Łodzi, a moi w Warszawie, więc on mieszkał u nas, spaliśmy na jednym tapczanie, więc oczywiście poszły pogłoski, że my z Edkiem jesteśmy nie tylko, ale i że tak powiem, inni.
Partnerami, nie tylko partnerami na planie filmowym.
Tak, no ale, no mój Boże. W każdym razie była to wielka przyjaźń, prawdziwa przyjaźń. No ale niestety skończyło się tak, jak się skończyło.
Zaczynamy filmem Uwaga, chuligani. To jest film, który otwiera bardzo ciekawą serię, czarną serię polskiego dokumentu. I tu poprosiłabym cię też o kilka słów. To był październik 56 roku. Ten film tak naprawdę powstał w 55, prawda?
Tak, tak, ale się już październik czuło.
Uwaga, chuligani. No właśnie, powiedz, jak to.
Październik czuło się, że tak powiem, w powietrzu. Myśmy zawsze pytano nas, jak to się stało, że ten pierwszy film krytyczny i ten pierwszy film tej tak zwanej czarnej serii, z czym myśmy się nigdy nie zgadzali, uważaliśmy, że są to filmy publicystyczne, ale nie problemowe, ale nie czarna seria, no ale tak nazwali ją krytycy, więc tak zostało. Mówię tak, myśmy studiowali jedyni właściwie, myśmy studiowali we WGIK-u w Moskwie. Przyjeżdżaliśmy na wakacje na te 2 miesiące do Polski. Jeżeli człowiek chodzi bez przerwy tą samą ulicą, to przestaje zauważać pewne rzeczy, ponieważ po prostu się do nich przyzwyczaja. Jeżeli przyjeżdżasz z boku, to widzisz to jaskrawiej. I być może dlatego, a być może również dlatego, że my mając za sobą ten WGIK, jak że tak powiem, mieliśmy więcej odwagi. Wiesz, no, stworzyliśmy właściwie dwa filmy. Pierwsze filmy czarnej serii, Uwaga, chuligani, Dzieci oskarżają.
I dzieci oskarżają. Mhm.
I tak to powstało.
Ale to trzeba powiedzieć, że to są filmy, dlaczego one są takie ciekawe, bo
Oczywiście. A to nie są czyste dokumenty.
właśnie, powiedz o tym.
Nie są. Myśmy robili filmy plakaty. Myśmy tutaj bardzo różnił się nasz pogląd na kino z Karabaszem, który był bardzo surowym sędzią i uważał, że tylko ten gatunek, który on reprezentuje, jest jedynie słusznym, aczkolwiek Jego dokumenty też są w pewnym sensie, chcesz czy nie chcesz, inscenizowane, bo jeżeli pracujesz z wybranymi ludźmi, chociaż to są naturszczycy przez określony okres czasu, no to nie tylko ich, chcąc nie chcąc, nie tylko ich obserwujesz, bo po to potrzebne by były długie obiektywy i ukryta kamera, ale jeżeli kamera jest blisko, to de facto zaczyna się ingerencja. No ale nie będziemy się tu sprzeczać o detale.
To właściwie była metoda, to była metoda pracy.
Uważam, wszystkie nasze filmy były filmami, nawet Kalwarię, którą Państwo zobaczycie. Nawet gdyby nie opieka klasztoru, bo daliśmy słowo honoru przeorowi, że film będzie obiektywny, to przecież oni by nas tam ukamieniowali. A jedynym tak naprawdę dokumentem to chyba był Typy na dziś, gdzie Staś Niedbalski tygodniami obserwował zachowanie graczy na Służewcu.
Mhm.
A jak gdy oni wykryli kamery, to musiała naówczas milicja chronić nas, no bo przecież te pieniądze, które oni wydawali, nie zawsze były to pieniądze i legalne, i własne.
A powiedz mi, dlaczego w tych filmach, w tej czarnej serii polskiego dokumentu, bo tam jest taka zasada, że jest lektor, to znaczy nie ma wypowiedzi postaci, które są filmowane, tylko lektor komentuje ich zachowanie. Dlaczego taka metoda była przyjęta?
No bo w ogóle gadające głowy powstały później. Później. I później to, co myśmy pokazywali w 10-15 minut, bo nasze filmy szły jako dodatek przed seansami kinowymi. I doszło do paradoksalnej sytuacji, że ludzie zaczęli chodzić do kina nie na film, tylko na dodatek.
No tak, ja jeszcze pamiętam takie w młodości, prawda?
Bo to było...
Są, widzę, że potwierdzacie, że pamiętamy to, kiedy się chodziło naprawdę, żeby zobaczyć te krótkie metraże.
Zresztą i Edward, i ja uważaliśmy, że kino jest to sztuka, która wyszła z Ze straganu, z cyrku i przede wszystkim, że jest to film, że kino musi być dla ludzi, że pusta sala kinowa to jest klęska. Jakby wysoko je nie oceniała krytyka, jakby nie twierdziła, że to jest arcydzieło. Być może. Jeżeli widz odrzuca kino, to znaczy, że jest to niestety arcydzieło dla, jak to było z tą znajomymi królika i, prawda, jego rodziny. No bo nie ma cudów.
No tak.
Kino jest sztuką masową i za drogą, aby tworzyć rzeczy niepojęte, niezrozumiałe i tak zwana to, co się niekiedy nazywa wysoką sztuką. Ale czy Chaplin, którego uwielbiały i kucharki, i intelektualiści, czy to nie była wysoka sztuka? Czy nie najlepszy, czy dla mnie najwspanialszym filmem Felliniego jest, nie wiem, czy Państwo pamiętają, La Strada, czyli Droga, prawda, z Massiną, wzruszający, cudowny, ale jakże Massina jest czaplinowska przy tym.
Tak, tak.
Prawda? Jak coś jest naprawdę sztuką, to się obroni. Natomiast jeżeli coś jest modą, to mija wraz z modą. I na to nie ma cudów. Tak to jest.
Dodajmy jeszcze, bo warto zwrócić uwagę Państwa, że w tym filmie Uwaga chuligani, tam pojawia się, ponieważ tak jak pan Hoffman powiedział, to jest fabularyzowany dokument, więc tam są ci chuligani, to są wybrani też, to są aktorzy młodzi. Jest tam Roman Wilhelmi, warto na to zwrócić uwagę. Tam jest młodziutki Roman Wilhelmi.
Owszem, tam był, oczywiście, tam był w przyszłości wybitny aktor Roman Wilhelmi, a jednocześnie był to autentyczny szef chuligańskiej bandy o nazwisku Majchrowski, który później zagrał asystenta profesora, czyli Holoubka w Gangsterach i Filantropach.
Właśnie, tak. Tak. W gangsterach i filantropach.
Bo od momentu, kiedy go położyłem na rękę, to miałem chuligańską <laughs> bandę W ręku i cała ta banda wzięła udział w naszym filmie. A jednocześnie byli tam, przyszli aktorzy.
Tak.
A we wcześniejszym, to co takiej próbce, to byłoby nawet Dmochowskiego, który się potyka na badanie czy na innej śliwce i bije głową o kosz. Bardzo wielu później wybitnych aktorów. To wszystko byli szkolni koledzy. No tak, To był ten czas.
No tak. Wspomniałeś już o pocztówce z Kalwarii. To jest taki film nazwany później już filmem etnograficznym, bo rzeczywiście on jest chyba najbliższy takiej bardzo dokumentalnej formie. To jest taka rejestracja bez słowa komentarza, rejestracja kamerą tych całej męki pańskiej, zachowań ludzi. Bardzo ciekawy obraz. Ciekawa jestem, dlaczego postanowiłeś to zrobić? Dlaczego z Edwardem Skórzewskim wybraliście ten temat?
Wysłano nas do Kalwarii Zebrzydowskiej, żebyśmy nakręcili film o fabrykach mebli, bo tam meble powstawały.
Tak, faktycznie tam były meble.
Ale myśmy zobaczyli, niechcący, byliśmy świadkami właśnie takiej misterium męki pańskiej. I pomyśleliśmy sobie, jakie meble? W porządku, nie będziemy nic mówić wytwórni, bo nam inaczej cofną. Kalwaria jest Kalwaria, pojedziemy do Kalwarii i zamiast mebli nakręcimy właśnie takie misterium. No i potem Pan Bóg nam posprzyjał, bo mieliśmy w ciągu dosłownie 4 dni, mieliśmy tak, śnieg, błoto i mgłę. Tak jak gdyby Pan Bóg powiedział, no chłopcy, daj wam Boże. I dał nam.
No i to jest świetne. Ja Pamiątka z Kalwarii powinnam powiedzieć. Pamiątka z Kalwarii to jest tytuł i to jest rok 1958, a pocztówka to jest pocztówka z Zakopanego.
Tak.
2 lata później, rok 1960, jedziecie na Krupówki. No i to przy tym filmie przypomina mi się to, że zawsze szukamy jakiegoś takiego rezonansu ze współczesnością. No to jest Zakopane dzisiaj, tamto Zakopane i dzisiaj Zakopane.
Ludzie są ludzie. I
Dokładnie.
wprawdzie nie wszystko, o czym mówi młode pokolenie, jest dla mnie zrozumiałe, bo mają swój język, aczkolwiek Ich świat jest dla mnie już światem nieosiągalnym, bo nigdy nie zrozumiem, na czym polega sztuczna inteligencja. Już mi z własną się pomału żegnam, a jeszcze mam sztuczną osiągnąć, więc nie wiem. <laughs> Więc trudno. Także, ale na czym dowcip polega? Proszę zwrócić uwagę, że wszystko, co dotyczy problemu aktualnemu dzisiaj, jest absolutnie obojętne za 10 czy 15 lat, kiedy w ogóle o tym problemie się zapomina. Natomiast są problemy i tematy wieczne. Wieczne. Miłość, nienawiść, zazdrość, żądza władzy i pycha i jakby to powiedzieć, jak ktoś, no to, co się nazywa celebrytyzm, czy jak ktoś chce być.
Potrzeba sławy.
No i żądza rozrywki za wszelką cenę, bo zawsze w najdawniejszych czasów wśród dżumy czy innej cholery były bale, uczty, bo człowiek bawić też chciał się, chce i będzie chciał. No to wszystko. I o tym jest to kino.
I o tym jest to kino. Jeśli już tak, to o tym jest też ten jeszcze jeden film po drodze, który pominęliśmy, Sopot 1957. Bo tam jest i dużo muzyki, tam jest, bo tam jazzowe klimaty się pojawiają. Dużo w postaci takich, które potem też stały się sławne właśnie w świecie takim, no dzisiaj by to powiedziano celebryckim, ale wtedy tak się to jeszcze nie nazywało. Ale Sopot 1957 to jest znowu wasza podróż, twoja z Edwardem Skórzewskim, w miejsce interesujące. Jechaliście tam po to, żeby to nakręcić, czy tak jak do Kalwarii Zebrzydowskiej powód był inny?
Mówisz o Sopocie?
Tak.
No mieliśmy nakręcić film fabularny.
A.
I napisali dla nas trzy nowele. Stefania Grodzieńska, Anatol Potemkowski i Abramow. No ale cenzura znowu do tego miała jakieś... I w rezultacie nic z tego nie wyszło, ale skoro żeśmy zdokumentowali Zakopane, no to nakręciliśmy
Sopot.
Sopot 57. Pierwsze wybory Miss Polonii, pierwszy festiwal jazzowy, w ogóle pierwsze
No właśnie.
Proszę Państwa, dzisiaj może już nie wszyscy o tym pamiętają, ale Polska nieprzypadkowo była uważana za najweselszy barak w obozie. Bo tak było. Tak było. W Sojuzie ludzie uczyli się polskiego, abonowali Przekrój, abonowali Szpilki, abonowali oczywiście żurnale Mód, bo to był ten łyk świeżego powietrza z zachodu okna, żeby czymś oddychać. No potem ta rola się oczywiście nasza skończyła, ale może i chwała Bogu.
Skończyła. Ale zostało to zarejestrowane. Zostało to zarejestrowane właśnie między innymi w tej miniaturce dokumentalnej Sopot 1957.
Zostało.
A film Ojciec, film, który jest filmem fabularnym, 25-minutowy, krótkometrażowy, film, w którym zobaczą Państwo Tadeusza Fijewskiego, Bronisława Pawlika i grupkę młodych ludzi. Powiedz, jak doszło do tej współpracy, bo tam był i Ryszard Pietruski, i Bohdan Czeszko współautorami scenariusza, dialogi Bohdan Czeszko pisał i z tego co wiem, uważał, że gdyby tak jak napisał te dialogi,
Czeszko tak mówił, wiesz, żebym ja tak, kurczę, te książki tak dobrze pisał, jak mi te dialogi wychodzą, to było, dobrze by było, tak.
bo rzeczywiście tu są świetne te dialogi. No więc opowiedz troszkę o powstaniu tego niezwykłego, pięknego filmu.
No ale miałem to szczęście, w ogóle miałem szczęście do aktorów. Miałem szczęście, że najwybitniejsi aktorzy grali w moich filmach i że w filmie tym potrafiłem jeszcze utrwalić Fijewskiego, który przecież był legendą polskiego kina, który przez lata całe grał chłopca w krótkich spodenkach, a potem nigdy nie zagrał do tego, bo potem zaczął grać staruszków.
Tak.
Tak mówiono, że Fijewski wsiadł do tramwaju jako chłopiec, a wysiadł z tramwaju jako staruszek. Ale był to tak niesamowite. Zresztą, co będę mówił, zobaczycie Państwo sami i ocenicie tego niepowtarzalnego aktora. A jednocześnie, no cóż, I Dziekanka, w której mieszkały potem sławy i naszych sztuk plastycznych, i kabaretu i tak dalej. I aktorzy, późniejsi wybitni aktorzy, to wszystko byli młodzi chłopcy. I teraz wy dzisiejszego wieczoru cofniecie się też kilkadziesiąt lat wstecz. No mnie niestety, zwłaszcza moim nogom tych kilkudziesięciu lat nie ubędzie, ale co możemy im życzyć? Żeby się...
Ale twoim nogom czy państwu?
Moim nogom to już wiesz, życzyć niczego nie trzeba, bo moją ulubioną pozycją jest pozycja siedząca przy stole, prawda?
Nie trzeba, bo są w świetnej formie. <laughs> Ale to...
I tutaj daję słowo, że ręka mi nie zadrży, nie wyleje ani kropli.
No słuchaj,
Także, no rzeczy. No ale, no cóż.
my, Jerzy, możemy tylko podziwiać twoją energię, możemy podziwiać twój wciąż nieustający zachwyt nad światem, bo to jest coś, co jest oznaką młodości, wiesz? I ten zachwyt nad światem, który ty masz w sobie, jest nieprawdopodobny. Ja bardzo ci za to dziękuję. To jest zaraźliwe i zarażaj nas tym. Nie tylko swoimi filmami, ale każdego wieczoru, bo przed nami kolejne. A teraz już zaczynamy, tak? Zapraszamy Państwa.
No teraz im pozwólcie, zwolnimy Państwa od nas i damy głos ekranowi.
Tak.
Nie tylko głos, ale i obraz.
Damy głos ekranowi i pozwolimy wam na rozwinięcie emocji, które na pewno się pojawią. Jerzy Hoffman.